Gmina Jawor wraz z przychodnią rejonową stawiają na zdrowie pań. Pod nazwą Zdrówko, Boskie Jaworskie, odbyło się wyjątkowe wydarzenie dla kobiet.
W pogoni za sobą, czyli Zdrówko Boskie Jaworskie, to dedykowana impreza dla kobiet, i tych młodszych, i tych starszych, z ogromnym panelem, szerokim panelem badań diagnostycznych, z panelami dyskusyjnymi onkologa, dermatologa, psychoterapeuty, psychodietetyka, no masa, masa cudownych, cudownych przeżyć dla naszych jaworskich pań.
Znajdujemy 1000 wymówek, żeby się nie badać i dzisiaj kobiety przygotowały dla kobiet specjalne wydarzenie po to, aby każda z pań właśnie w niedzielę, w dzień wolny od pracy mogła przyjść i mogła sprawdzić swoje zdrowie.
Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy się włączyli, którzy na co dzień działają w tej branży, stanowiąc różne usługi medyczne. To z całą pewnością jest jeszcze większa wartość tego wydarzenia i to jest najważniejsze.
Nie zabrakło także tematów, które kiedyś spowijano milczeniem. Seksualność, akceptacja siebie, ta duchowa i fizyczna oraz relacje z partnerem.
Ja bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby korzystać ze swojej seksualności, bo seksualność to jest część naszego dorosłego życia, bez względu na to, czy my mamy dużo tego seksu, czy go mamy mało, czy może jest taki etap, że czujemy, że wydaje nam się, że nie jesteśmy aktywne seksualnie, ale seksualność to nie jest tylko to, co robimy w sypialni w sytuacji, kiedy jesteśmy bez majtek, ale seksualność to jest w ogóle to, co myślimy o swoim ciele, czy my je akceptujemy, czy my je traktujemy dobrze, to, co myślimy o relacjach, czyli jak się powinien mężczyzna zachowywać w związku, a jak kobieta, czy my wchodzimy w sztywne, wąskie role, czy wchodzimy w tą przestrzeń związaną z intymnością, ze związkami, z taką otwartością na swoje potrzeby i na potrzeby swojego partnera. Bo dobry seks łączy ludzi, a często jest tak, że w wielu związkach przez to, że my nie mamy narzędzi do tego, żeby czuć się swobodniej, ten seks nas od siebie oddala. Seks to jest jeden, obok pieniędzy, jeden z częstszych powodów rozstań. Więc naprawdę dbanie o tą swoją seksualność pomaga nam dbać o swoje w ogóle zdrowie, o taki dobrostan i wzmacnia nasze związki.
Dbając o swoje kości, oczy, serce, należy także dbać o biust. Ważna jest mammografia i samokontrola, ale także dobry wybór bielizny.
Powinno tak być, żeby biustonosz właśnie był jak nasz przyjaciel, blisko ciała i Podtrzymywał, wspierał. Natomiast bywa w praktyce różnie. Każdą panią, którą gdzieś tam czuje dyskomfort i ten biustonosz denerwuje, zapraszamy do nas. Nauczymy, jak odpowiednio nosić biustonosz, zachęcamy do tego, żeby dbać o zdrowie swoich piersi, żeby jak najdłużej one były właśnie w dobrej kondycji. No a dobrze dobrany biustonosz tylko w tym pomaga.
Powiatowy Ośrodek Rozwoju Edukacji dzisiaj się również włączył w organizację tego dużego wydarzenia dla kobiet i udzielałyśmy wsparcia psychologicznego. Były to przede wszystkim konsultacje i porady z naszymi psychologami. Zainteresowanie bardzo duże, z czego się niezmiernie cieszymy i zapraszamy na kolejne takie wydarzenia.
Proponujemy pacjentom zarówno fitokurację, nasz unikatowy produkt na polskim rynku. Są to nasze wody lecznicze z połączeniem fitoekstraktów, jak również zabiegi, m.in. inhalacje z wody leczniczej Mieszko. Woda lecznicza Mieszko jest to woda wydobywana u nas w Szczawnie Zdroju.
Podczas spotkania w Parkowej można było się także wyciszyć i pozytywnie nastroić.
Gongi właśnie mają zaskakujące działanie. A bardzo często powstaje taki wewnętrzny spokój, ale ten spokój dzieje się nie dlatego, że coś na zewnątrz, tylko płynie z wewnątrz. Często pojawia się lepsza regeneracja, szybsza regeneracja, lepsza jakość snu, albo po prostu jesteśmy spokojniejsi, lepiej reagujemy, bardziej adekwatnie na to, co się dzieje.
Zainteresowanie tym wydarzeniem przerosło nasze oczekiwania. Było tak dużo pań, tak dużo osób zapisało się na dodatkowe badania, że nie mówimy ostatniego słowa, będzie kolejna edycja, także każda pani, która zapisała się, będzie przebadana, będą nowości, będą nowi specjaliści, tak już dzisiaj serdecznie zapraszamy.